Siema widzowie, ja dzisiaj będę grał w rywale. Jestem strasznie dobry w rywale, ale czasami słaby. Czekaj, pokażę. Komentujecie, jak widzicie. siedem na jeden. Jej, ktoś na telefonie ktoś. Konstrukcja. Idealnie. Uwielbiam konstrukcję. Czyli snajperka, rewolwer, nóż i granat. O nie, prawie spadłem. Oj tam. Ja idę do jego. O, okej. On też ma snajperkę. Spadłem poza mapę. O nie. On będzie tutaj cały czas był. Czy on cały czas... O Jezus. O, no używa tle. Znowu, znowu. Czego jestem taki słaby? To jest mój granat. Ej, tak. Okej, jak on będzie toksyczny, to ja też będę, jak ja go zabiję. Okej, super. Okej, super. Teraz muszę wygrać drugą rundę. On ma R P G. R P G. Dawaj. Co? Jak to nie, jego nie zabiło? A, bo zadałem mu trzydzieści, nie czterdzieści. No to jak on nie umarł? A i tam, ja po prostu chcę jego zabić, tylko się chowa. Idę? Nie, jestem strasznie słaby. Czego ja... Okej, zabiję jego jakoś. Uff. Czekaj, przesunę kamerę. No nic. Okej. Zaczynam. Nic mu nie pomoże, żeby... O nie.
Kurde, mogłoby to być niesamowite. To, to by było niesamowite. O nie. O nie. No to już... Czego on zawsze... Okej. Okej. Jest. pięćdziesiąt. Okej, schowam się. Tak, idę. Ho! Jest! Choć, chociaż nie przegrałem. Nie, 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 nie. Okej, okej. Się uspokoję. Jak się uspokoję, bo ja... ja Czy on ma medkita? Wygrałem! Jezu, on używa R P G, to jest najgorsze. Ja nienawidzę R P G. Ale jestem też słaby z, z tym R P G. <laughs> Nie. O! Poza mapę! Jezu, prawie poza mapę. No, po, no prawie umarłem. Jakbym jego nie trafił w headshota, to bym w ogóle spadł poza mapę. Okej. Następ-, następnym rundzie, jak ja przegram, to ja używam... Okej, wygrałem. Okej. Ja napiszę G G. Zobacz, co on używa. Ja nie będę jego jeden na jeden grał. Jezus. Już idę, zobaczę, kto chce. Albo ja na publiczne idę. Zobaczymy. Już. To moja ostatnia runda. A jak gram, to jestem dobry.
Pewnie ma bota arenie. Znaczy N S P. Eee, to co wcześniej używałem. Używam. Co wcześniej. O, ale! Ale headshot! O, po prostu chce mnie granatować. Chce mnie wybuchnąć. Okej. No nie, jego nie trafiłem. Teraz próbuję z pięściami, ale jego trafiłem. O, ale jestem dobry. On chce używać pięści, żeby mnie zabić. Ja mam nóż, mogę jego zabić. Okej. Dojdę w tą stronę. Zobaczę, czy on przyjdzie. Gdzieś. Okej, pięćdziesiąt. Yy, nie widzę jego. No tutaj był na palmie. Gdzie on? Co on używa? Jest! Kurde, jakby, ta, jakby nie był w palmie, to bym nie trafił. Chyba. Ale trafiłem. Nie wiem jak. On chce mnie... On... Jezu, no i tam. Co się chce robić? Okej. Co on używa? Jest, jest, jest! Ale przegrywam. Jego tylko pięćdziesiąt dodał. O nie. Uuu! Jezu, cztery zero! Zaraz wygram pięć zero. Mam słabe ust-, dla mnie mam słabe ustawienia. Ale chyba, znaczy dla, dla mnie są dobre, ale nie wiem dla kogo to słabe. Ja nie umiem trafiać w kogoś, to co się rusza, tak jak... O nie. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. O, pięćdziesiąt, ale i tak przegrywam. Chyba przegram, nie wiem. Jak, jak dokończę to z headshotem. Nie, okej. Już pięćdziesiąt. Okej.
Nie, nie, nie. Ja jestem prawie... Jestem blisko, tak blisko, żebym ja... Nie, kurde! cztery jeden, ale mam szansę wygrać. Tylko że wiesz co używam? O to. To używam. To idealne. Dawaj, dawaj, no chodź. Dawaj, chodź. Chcę, chcę mnie uderzyć z nożem. Dawaj, dawaj. Jest! Jest! Wygrałem, wygrałem! Do widzenia, widzowie. Dziękuję, że oglądaliście. No i wygrałem dwa rundy. Okej. Pa. Dobranoc. Oj, nie jest. Oj, tam.